To twoje, tak?
Tak, już myślałem, że nigdy nie zobaczę mojego portfela. Jesteś bohaterem. Mogę po niego teraz podejść?
Pewnie, tylko zanim to zrobisz, muszę się ciebie zapytać o coś bardzo ważnego.
Co?
Czarne czy czerwone?
Co? Powiedz mi, że żartujesz. Używasz własnych pieniędzy, prawda?
Nie, wszystko z twojego portfela. Ruletka jest taka kusząca. Wszystko, czego potrzebuję, to twoje słowo. Czarne czy czerwone?
Przestań sobie żartować.
Twoja kasa, twój wybór. Wybierz szybko, bo zaraz sam wybiorę.
Nie graj moimi pieniędzmi.
Posłuchaj, jeśli wygram. Oboje wygramy. Ten sam podział pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Dzwonię na policję.
Więc na czarne?
Przysięgam, jeśli serio to zrobisz.
Za późno.
O mój Boże, moje serce tak mi biło. Całe szczęście, że nie przegrałeś.
Nie wierzę, że mi nie ufałeś. Teraz masz więcej pieniędzy niż miałeś wcześniej.
Świetnie. Teraz mogę przyjść i odebrać?
Oczywiście, dostaniesz połowę zarobku, jak obiecałem. Chyba że chcesz więcej?
Nie, chcę mój portfel dokładnie taki, jaki jest.
Okej, możesz po niego przyjść.
Całe szczęście. Gdzie możemy się spotkać?
Żartowałem. Wszystko przegrałem.
Nie!
Zostałeś znowu sprankowany. Tak naprawdę to wygrałem. Teraz oboje możemy być bogaci.
Stary, musisz z tym przestać. Ale swoją drogą, dzięki. Sorry, że w ciebie nie wierzyłem. Gdzie mogę przyjść i odebrać?
Jeszcze nie. Mam przeczucie, że teraz siądzie czerwone.
Stary, proszę, nie rób tego znowu.
Patrz, wygrałem. W ogóle to jest mój pierwszy raz w kasynie.
Nie ma szans, że masz takiego farta.
Szczęście początkującego. Wydaje mi się, że to oznacza, że powinienem dalej.
Nie, stary, przestań grać. Posłuchaj mnie. Te pieniądze starczą nam na całe życie. Musisz wyjść z kasyna w tym momencie.
To prawda, jesteśmy oboje bogaci. Masz rację.
Dokładnie.
Ale co jakbyśmy byli obrzydliwie bogaci?
Nie, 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 nie. Nie obchodzi mnie to. Wyjdź natychmiast.
Pomyśl o tym, to by mogło zmienić nasze życia na zawsze. Zarówno jak i my, jak i nasi prawnukowie nie musieliby spędzić nawet jednego dnia w robocie. Nasze rodziny miałyby pieniądze na pokolenia. Jeszcze tylko jedna gra i napiszemy własną historię. To jest przeznaczenie. Stoimy na krawędzi wielkości. Patrzymy się w pustkę, ale dalej nie widzę. Jedyną opcją na pozbycie się mgły, jedyną opcją, aby się uwolnić, jest jeszcze jedna gra.
No dobra, stawiaj to. Wow! Jesteśmy miliarderami.
Ziupej!